Dzisiaj będzie o Borach Tucholskich i akwedukcie w Fojutowie, a ten podcast jest dla mojego taty. Ryszard Kapuściński powiedział: wszak istnieje coś takiego jak zarażenie podróżą i jest to rodzaj choroby w gruncie rzeczy nieuleczalnej. Będzie to podcast o podróżach do miejsc niedalekich, o bogatej historii Polski i regionu, o miejscach osiągalnych dla każdego i o moich przemyśleniach w historycznych miejscach. Zapraszam. Marcin. To smutny okres, bo kilka dni temu odszedł mój tata. Tata lubił słuchać moich podcastów nawet, nawet w szpitalu. Słuchał zaległych dwóch. Więc postanowiłem nagrać ten podcast dla niego, nie przerwać nagrywania podcastów, bo wiem, że wiele osób mnie słucha. A dlaczego o Borach Tucholskich? Moi rodzice w latach siedemdziesiątych, a w zasadzie pod koniec lat siedemdziesiątych, kupili dom w Borach Tucholskich. Dom letni w miejscowości Lubocień. I tak przez lata ten, ten dom był elementem naszego życia i elementem naszej rodziny. Tata tam mnie wszystkiego nauczył. I no rany muszą się zagoić, ale nie mogę, nie mogę nie wspomnieć o tym, czego tam nauczył mnie tata. Tam tata nauczył mnie zbierać grzyby. Tam również nauczyłem się majsterkowania, obsługi piły, heblarki czy spawarki. Tam także poznałem hydraulikę, bo tata jako marynarz musiał czasami być na statku, kiedy przed zimą trzeba było spuścić wodę, tak żeby nic nie pękło. Nawet otynkowałem mur od obory, zwany przez tatą chlewikiem, bo chyba było to jakaś, jakieś lokalne określenie, które tata przejął od lokalnych mieszkańców. Więc remonty, przebudowy, rozbudowy, czy lokalne piwo wieczorem. Najpierw to był Kujawiak, potem był to specjal. Nigdy tego nie zapomnę. Kiedy w stanie wojennym jeździliśmy tam baną, no ba nie będzie za chwilę, w piątki, bo nie było benzyny. Tata odwiedzał swojego przyjaciela Edka wieczorkiem, a ja pilnowałem pieca, bo było tam strasznie zimno. I oglądałem serial Najdłuższa wojna nowoczesnej Europy.
Pamiętam też czasy słusznie minione, kiedy odpalaliśmy radio Beskid, żeby o dwudziestej drugiej usłyszeć: tu audycja polska radia B B C w Londynie. Jak miło mi było poznać później pana Krzysztofa Bobińskiego przypadkiem, w czasie gdy syn odbierał swój dyplom uniwersytecki, bo pan Krzysztof wtedy robił relacje z Polski. Także dzieciństwo mojego syna to jest element tego domu, bo tam dziadek nauczył go jeździć na rowerze. Tam mój syn dzielnie asystował mu w pracach stolarskich, wkręcając cierpliwie blachowkręty w klocek, po czym wbijając gwoździe w klocek, a nawet powiedział, że specjalne cechy na ten klocek nakładał. W każdym razie powiedział do mnie: nie obraź się, tato, ale to nie ty zaraziłeś mnie majsterkowaniem, tylko dziadek. Także tyle tytułem wprowadzenia. Dlaczego Bory Tucholskie? To naprawdę kawałek mojego życia i życia mojej rodziny. Jaka jest historia Borów Tucholskich? Bory Tucholskie to zapewne niegdysiejsza południowa kraina Kasubi, księstwa, które, które, księstwa pomorskiego, czyli teren był w dziesiątym dwunastym wieku własnością książąt pomorskich. Ponoć stanowiły największy kompleks leśny w regionie, czyli w Kasubi czy Pomeranii. Nie licząc okresu przedśredniowiecznego, osadnictwo tu zaczęło się tak naprawdę w dwunastym wieku i rozpoczęło się w rejonie Chojnic i Człuchowa. Samą Tucholę założyli w trzynastym wieku książęta pomorscy, przekazując te tereny we władanie rodowi Święców. Ci z kolei złożyli hołd Brandenburgii w czasach rozbicia dzielnicowego, co siłą usiłował zmienić Władysław Łokietek. Niestety mu się nie udało, bo gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta i rejon przejął zakon krzyżacki, a posiadał go do drugiego pokoju tysiąc, toruńskiego w tysiąc czterysta sześćdziesiątym szóstym roku, kiedy teren to jako już Prusy Królewskie wchodzi do korony Królestwa Polskiego. Pod panowaniem krzyżackim na przykład Tuchola stała się ważną komturią, gdyż strzegła tak zwanej drogi margrabiów, którą przebywały z zachodu posiłki do Malborka. To jeżeli pamiętacie film Krzyżacy, te posiłki to byli tak zwani goście zakonu. Bo braci zakonnych było w sumie niewielu. Oni prowadzili wojny w oparciu o wojska zaciężne i tak, tak zwaną, tak zwanych gości. Nie bez znaczenia w owym czasie były także Chojnice, o których wspomnę, bo to temat na inny podcast. Specyfiką tych terenów w ramach Prus Królewskich była religia.
I to, że ludność, a także szlachta, mówiła po polsku lub kaszubsku i była katolicka, co ją różniło od reszty Prus, bo wreszcie Prus najprawdopodobniej ludność mówiła po niemiecku i w dużej części była luterańska. Wracając do tego, że tu był największy kompleks leśny na północy, żyli tu wszelkiej maści rzemieślnicy związani z lasem, czyli bartnicy, smolarze. Wznoszono tutaj także kuźnie, no bo jest drewno, więc będzie węgiel drzew. Ale brak większych rzek w okolicy w połączeniu z kosztami transportu drogowego uratował trochę Bory Tucholskie przed totalnym wycięciem w czasach rozwoju Gdańska i rozwoju świata, kiedy to Gdańsk eksportował stąd spore ilości drewna. Po pierwszym rozbiorze Polski Bory znalazły się w Prusach, podobnie po Kongresie Wiedeńskim, aby w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku wrócić do Polski już na zawsze. Oczywiście z przerwą na nieszczęsną drugą wojnę światową. Charakterystyczne dla Borów Tucholskich są przepiękne leśniczówki. I był to pomysł Bismarcka. Historia jest dość prosta. Niemcy potrzebują drewna, Prusy potrzebują drewna. Niemcy prowadzili swoje porządki, między innymi wycinkę lasów i obsadzanie wyciętych najczęściej sosną, potem świerkiem czy rzadziej drzewami liściastymi. I to były początki tak zwanej planowanej gospodarki leśnej, która na terenie Borach, Borów Tucholskich występuje do dziś. Jednak zubożała starsze drzewostany, to prawda. Dlatego obecne Bory Tucholskie, za wyjątkiem pewnych rezerwatów, to głównie potężne obszary leśne z przewagą lasów sosnowych. Nadmienić należy, że wbrew obiegowej opinii o nadmiernej eksploatacji borów przez Prusy, potem Niemcy, Bory Tucholskie mają długie tradycje ochrony przyrody. Na przykład w, nadleświ- w nadleśnictwie Wierzchlas rozpoczęła się na początku dziewiętnastego wieku ścisła ochrona uroczyska Zierbursch. Zierbursch to jest, to znaczy krzewy ozdobne, czyli uroczyska krzewów ozdobnych, a mama z tatą mieli te krzewy i mają dalej przy swoim domku. Celem jej było zachowanie i niedopuszczenie do wyginięcia tak cennego i rzadkiego drzewa, jakim był cis, czyli Taxus baccata. Znaczy cisy są obecnie roślinami ozdobnymi. Wspaniałą pozostałością z czasów Bismarcka są właśnie leśniczówki, o których wspomniałem. Zachwycają one urokliwym położeniem i architekturą. Jednym z nich jest Woziwoda, w której mój syn był nawet na koloniach. To jedno z najstarszych państwowych nadleśnictw w Borach Tucholskich. W latach tysiąc osiemset dwadzieścia sześć do tysiąc osiemset trzydzieści sześć właśnie zastąpiono rewirowy podział lasów na system nadleśnictw. I już w tysiąc trzydziestym trzecim powołano właśnie Nadleśnictwo Woziwoda. Jednak takich leśniczówek czy nadleśnictw znajdziecie tu wiele. Czerwona cegła i pruski mur. Polecam ścieżkę edukacyjną również przy Woziwodzie, położoną na skarpie Doliny Brdy, tuż przy siedzibie nadleśnictwa. Składa się ona z kilkunastu przystanków tematycznych z opisem różnych rzeczy, które się dzieją w lesie, także tam powołują się na ochronę środowiska. Do Woziwody przyjeżdżają zielone szkoły, także dzieci również należy uczyć chronić środowisko. Bory Tucholskie to także ciekawa gwara. Gwara, która jest na pewno zderzeniem procesu napływu ludzi o rodowodzie wielkopolsko-kujawskim w kierunku Wielkiego Pomorza zamieszkałego przez ludność kaszubską, mówiącą trochę innym językiem. Także dlatego pojawiają się wspólne słowa. Oba zachodniosłowiańskie języki posiadały dość specyficzny zasób słów, a długa przynależność regionu do Prus dała również o sobie znać. W naszej rodzinie również funkcjonują do dzisiaj takie słowa, które, nie wiem, pamiętam, spodobały się tacie i tata te, tych słów zawsze używał, także myśmy również po nim te słowa przejęli. Na przykład, to będzie kilka słów, o których opowiem, ale na przykład brzydki. Brzydki jest określeniem złego. Brzydki, czyli niedobry. Utrampać, trampać, czyli deptać. Często mówiliśmy, że to trzeba utrampać. Zresztą borowiaki to mówią z charakterystycznym prześpiewem, mówią trampać. Kolejne to określenie miejsca. Nie tu, nie tam, tylko tamuj, czyli tamuj. Szybka. No, kiedyś mnie zaskoczyło, bo powiedział mi sąsiad, przynieś mi ta szybka. Ja, ja słuchałem szyby, a tu chodziło o szpadel czy łopatę. Balija, czyli wielka, czyli, czyli wanienka. Bana, bana to pociąg. Więc tak jak opowiadałem, że jeździłem z tatą baną do Lubocin w stanie wojennym, to bana tutaj to pociąg. Błotko, też ciekawa historia. Nasz sąsiad w Błotku hodował karasie. No i podpuścił mnie, że tam są karasie. Mama mnie wysłała do tego błotka bez koszulki. Strasznie mnie pogryzły gzy. Więc błotko to jest nic innego jak w gwarze borowiackiej staw. A z Boża Męka. Boża Męka, no to to figurka, figurka kultu gdzieś na rozstaju dróg. Natomiast co jest ciekawe, <laughs> Boża Męka to również figurka żywej Matki Boskiej, czyli każda, czy z krzyżem, czy bez, nazywa się Bożą Męką. Buksy, choć te również funkcjonują na Kaszubach, to nic innego jak spodnie. Chwatko, czyli szybko. Durch, czyli ciągle. Futrować, prawdopodobnie od niemieckiego futer, czyli karmić, a najczęściej karmić zwierzęta. Obalić, czyli przewrócić. Pamiętam, jak sąsiedzi kiedyś napisali do nas list zimą i napisali: płot wam się obalił. Bania to wbrew pozorom nie sauna, tylko dynia.
Jarzyny to jeżyny. No jest jeszcze też ciekawa, ciekawe słowo wiążące się z karą i ukarowaniem. Kiedyś mój tata pojechał do sąsiada z taczką po obornik i sąsiad zapytał, a ukarujesz ty tyle? Kara to po prostu taczka. Też bardzo, bardzo ciekawe słowo lejbowaty i lejba. Lejbowaty w gwarze borowiackiej uzna-, oznacza lekko nieudaczny. W czasach, kiedy budowaliśmy dom w Gdyni, wstawiliśmy taki piec na drewno, żeby troszeczkę cieplej nam było przy, przy pracach wewnętrznych i ten piec zwany jest krystkiem. I to również określenie borowiackie. Leśny, czyli leśniczy. Walny, czyli duży. Zasługuje również na ciekawą opowieść słowo zorg, czyli obzorgować, nazorgować, czyli nazbierać, oszczędzić, czyli zorgować. No i żaga. Kiedyś pamiętam, pamiętam siostra moja mówi do wujka na pytanie, co robisz, żaguję deskę. Na co powiedział mój wujek, o, to jest córka swojego taty. Bo żagować czy żaga najprawdopodobniej z niemieckiego sägen znaczy oczywiście piłować. A na koniec, już żebyście się uśmiechnęli, fiut to po prostu syrop z buraków w gwarze borowiackiej. Miejscem nieoczywistym będzie dzisiaj kanał Brdy i akwedukt w Fojutowie. Na początek kawałek historii. W pierwszej połowie dziewiętnastego wieku celem rządu pruskiego było nawadnianie łąk i użytków zielonych, aby poprawić miejscowym chłopom byt. Gospodarującym niestety, ci chłopi gospodarowali niestety na piaszczystych glebach i chciano zatrzymać ich masową emigrację w głąb Niemiec i wielkie wyludnianie się tych terenów. Oczywiście, jak nie wiadomo po co rządy robią pewne rzeczy, to w tamtych czasach nawadnianie również miało aspekt militarny. Koniecznie było stworzenie zaplecza, czyli zapasów paszy dla koni pruskiej armii. Powstał plan budowy kanału, Wielkiego Kanału Brdy i Małego Kanału Brdy. Realizację inwestycji rozpoczęto w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku. Na Brdzie w miejscowości Mylow, tak nie przesłyszeliście się, Mylow przez F, dziwna nazwa, brzmi jak moja miłość, ale, ale sporo takich, że tak powiem, niemiecko brzmiących nazw znajdziecie w Borach Tucholskich. Właśnie w tym Mylow w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku wybudowano zaporę spiętrzającą wodę o około dwanaście metrów. Co więcej, w tym Mylow do dziś istnieje hodowla pstrąga. Projekt hydrotechniczny doprowadził wodę kanałem do oddalonych o trzydzieści kilometrów, o trzydzieści kilometrów łąk. Wielki kanał Brdy był budowany kilka lat. Obecnie ma chyba wszystkiego dwadzieścia dwa kilometry.
i stałą głębokość taką do półtora metra. Kanał w jednej trzeciej swej długości znajduje się w nasypie uszczelnionym warstwą grubej, ubitej gliny i kończy się we wsi Barłogi zbiornikiem retencyjnym, skąd woda jest rozprowadzana mniejszymi rowami na łąki i użytki zielone. Od stu pięćdziesięciu lat system nawadnia siedemset pięćdziesiąt hektarów łąk w okolicach Legwądu, Rzepicznej, Barłogów, Białej czy Bielskiej Strugi. Rzeka Brda ponadto jest jedną z najpiękniejszych rzek Pomorza, a już w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym szóstym roku została uznana przez Sejm rzeką królewską, udostępnioną znaczy dla wszystkich, więc nie wolno na przykład było tam stawiać młynów, żeby ją spiętrzać. Najciekawszym obiektem hydrotechnicznym w tej, w tym miejscu, czyli w miejscu Tucholskiego Parku Krajobrazowego, jest właśnie akwedukt w Fojutowie. Górą płynie Wielki Kanał Brdy, a dołem Czerska Struga. Budowę akweduktu zakończono w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku, wzorując ten projekt na rzymskich budowlach sprzed dwóch tysięcy lat. Akwedukt zbudowany jest z kamienia polnego i cegły, czyli takich materiałów, które są właśnie tam dostępne, i wiązany jest z zaprawą wapienną, typową zaprawą wapienną. Na początku dwudziestego pierwszego wieku gruntownie go wyremontowano, na przykład sklepienie wyłożono płytkami imitującymi pierwotny wygląd akweduktu. Z kolei na małym kanale Brdy są jeszcze, uwaga, dwa inne akwedukty. Nad kanałem Węgornia prowadzącym do Jeziora Białego i drugi jest nad ciekiem łączącym jeziora Grzybiec i Białe. Kiedy pierwszy raz pojechaliśmy tam z tatusiem i siostrą, jedyną tak, jedyn, jedyną, jak to się wyraziła moja siostra Marta, pozdrawiam cię Marta, trzymajmy się, komercją była budka z lodami. Teraz to się zmieniło, jest tam gdzie się zatrzymać i zjeść. Istotną atrakcją na pewno będą spływy kajakowe. I dodać trzeba, że jest to dość nowa atrakcja, bo jeszcze nawet w dziewięćdziesiątych latach kanał był zamulony i cuchnący. Obecnie wyczyszczony i pogłębiony umożliwia ruch kajakowy na szlaku Fojutowo-Legmon. Ja płynąłem na trasie Koniogort-Fojutowo. Koniogort znowu, Konigort, Konigort, przepraszam. Konigort znów dziwnie zabrzmi, bo to jest kolonia wsi Rytel. Dla mnie to wszystko funkcjonowało jako Rytel. Stąd przejęzyczenie, jak się nazywa jego kolonia, czy też wybudowanie. Rytel koło Czerska. Typowo rekreacyjnie, piętnaście metrów, spokojnym, bezpiecznym kanałem. To jest bardzo fajny spływ dla rodzin z dziećmi. W końcu, tam dopływając do Fojutowo, fajnie można spróbować również kuchni lokalnej. A parę słów jeszcze o Parku Narodowym Bory Tucholskie, bo on jest stosunkowo nowym tworem. Kiedy pod koniec lat siedemdziesiątych rodzice kupili dom w Borach Tucholskich, nie było jeszcze Parku Narodowego. Bo został utworzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Położony jest głównie na Równinie Charzykowskiej w swej południowo-wschodniej części w Borach Tucholskich, a w południowej części na Pojezierzu Krajew-, Krajeńskim. Jest to w Parku Narodowym to głównie flora i ptaki. Choć w, w Borach odwiedziłem również rezerwat borów, bobrów, ale nie wiem, czy on należał do Parku Narodowego. Na teren Parku Narodowego jest bardzo dobry dla rowerzystów, więc wiem, że moi przyjaciele Mariola i Marek tam sporo jeździli na rowerach. Na teren parku rowerzyści mogą dojechać tak zwaną kaszubską marszrutą, gdyż na terenie parku wybudowano około trzy kilometry tras na odcinku Bachorze, Małe Swornegacie oraz wzdłuż północnej granicy parku w Drzewiczu. Przez Park Narodowy również wiedzie inny szlak, szlak rowerowy, on chyba się nazywa Czarny. Szlak rozpoczyna się w Tucholi, czyli jakby sercu Borów Tucholskich, i prowadzi przez Raciąż do wspomnianego już Fojutowa. Dalej trasa prowadzi przez Czersk do Odrów, w których mieści się rezerwat architektoniczny Kręgi Kamienne. Jest to cmentarzysko Gotów z pierwszego i drugiego wieku naszej ery, czyli są to czasy, kiedy nie było tu jeszcze Słowian. O Słowianach mówimy w wieku dziesiątym. Dalej możemy przejechać przez Wiele i przez Brusy i dotrzeć do Drzewicza. W zasadzie, mówiąc o Borach Tucholskich, powinien być jeszcze podcast o Chojnicach, w których zupełnie niedawno byłem z tatą i mamą, ale Chojnice to bardziej wojna trzynastoletnia, Krzyżacy, bardziej niż przyroda, więc to na pewno będzie temat na odrębny podcast. Słowa na koniec pewnie będą dla mnie najsmutniejsze, bo nasz ostatni wspólny wyjazd w Bory Tucholskie to było półtora roku temu, wtedy, kiedy nie umieliśmy zrozumieć, na co tata jest chory. Byłem tam z tatusiem i z moim synem. Wspólny specjal wieczorem był bezsenny. Później niestety po diagnozie najcięższej odmiany Parkinsona tata nie mógł wypić swojego ulubionego piwa. Myślę, że nowe życie spędzi w swoim ukochanym domku w Borach Tucholskich. Na pewno, na pewno będzie z nami. A ja zapraszam Was do Borów Tucholskich, bo to naprawdę miejsce, którego, w którym można się zakochać, czego dowodem jest, jest mój tata. Zawsze marzył, pływając na statkach, snując się po różnych miejscach. Zawsze marzył, żeby przyjechać do tego swojego portu macierzystego. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Czekam na uwagi o tym odcinku na Facebooku i Instagramie. Możecie także ocenić ten podcast w serwisach Spotify, Apple czy Player F M. Wasze pozytywne oceny ułatwią dotarcie do kolejnych słuchaczy.
Możecie także postawić mi wirtualną kawę w serwisie Buy Coffee pod adresem podcast Miejsca Nieoczywiste. Środki przeznaczam na pod- promocję podcastu w mediach społecznościowych. Jeżeli macie pomysł na odcinek, poproszę o mail na adres domwdawidach kropka gmail kropka com.